Dobra, to już po prostu będziemy mogli wchodzić. O, dobra. Ej, kocham to. Dobra. Skaczemy. Ui! To jest fajnie, przyjemnie tak na dworze się sobie pływać. Jakie to jest głębokie? To nie jest aż takie głębokie? Jak ja tak pływam? Dobra, pójdę do tego małego basenu. Ła, głupie kamienie. Uj. Wezmę to. Nie dowie się. Hihi. Wezmę tego takie trzy. Dobra, pójdę, że po prostu sobie siedzę tak w basenie, to ono nic nie wie. Albo po prostu, że zasnęłam w tym basenie takim. Nie, po prostu, że sobie leżę w tym basenie. Może teraz pójdę wchodzić. Dobra, teraz pójdę powalić. No, a moja BFF, znaczy. No ja. Masz! Chodź tu! Nie, ona też to ma! Ała, jak tu ślizgo! Dobra, nieważne. Uwu. Co ja robię? Dobra, za chwilę chyba będzie już noc. I coś się boję horrorów mgła i nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby oglądać horror. Oczywiście, że to jest dobry pomysł oglądać horror. Nie wiem, jak ty się go boisz. Czemu jest tak ciemno na dworze? Właśnie nie wiem. A ty się czasem nie boisz tego? Może boję się, ale mi to nic nie przeszkadza, XD. Na pewno ci nie przeszkadza. Co to za trzask? Nie wiem. Poczekaj, pójdę sprawdzić trzask. Słyszałaś ten trzask, Kaylee? Słyszałam, może pójdę to sprawdzić, okej.